Cześć, z tej strony Marcin, właściciel Max Size Growth, gdzie pomagam trenerom personalnym budować dochodowy biznes. I w tym filmie omówimy sobie kilka ustawień Instagrama, które mogą mieć spory wpływ na Twój rozwój na tej platformie. I opcja numer 1. Numer 1 to jest opcja harmonogramu Instagrama. I wszyscy chcielibyśmy korzystać z zbudowanego harmonogramu Instagrama, który pozwala nam tworzyć nasze posty, planować je i publikować później automatycznie, ale problem polega na tym, że to powstrzymuje Cię przed osiągnięciem dużego zasięgu. Przyznam szczerze, że sam wcześniej o tym nie wiedziałem, ale okazuje się, że to niestety tak to działa. Zamiast tego polecam korzystanie z funkcji wersji roboczej i ręczne publikowanie. W tej chwili najlepszą rzeczą do zrobienia jest po prostu ręczne publikowanie. Oczywiście jeśli musisz przygotować w określonym czasie, po prostu przygotuj wszystko wcześniej i opublikuj to w określonym czasie. Spędź 2 minuty i po prostu opublikuj tą treść na przykład o godzinie 16:30 czy o godzinie 19:00 w poniedziałek i tyle. Zaufaj mi, po prostu zasięg będzie znacznie większy i uzyskasz więcej wyświetleń, więc nie korzystaj z harmonogramu na Instagramie i nie pozwól, aby automatycznie publikował on treści za Ciebie. Teraz być może słyszałeś kiedyś o tak zwanych ghost followersach. Więc są to obserwujący, którzy nigdy nie wchodzą w interakcję ani nie angażują się w Twoje treści, co zasadniczo mówi algorytmowi, że nie lubią Twoich treści. Po prostu. Instagram udostępnił nową opcję, której wszyscy musimy być świadomi i najlepiej z niej korzystać. Wszystko, co musisz zrobić, to przejść do swoich obserwujących na Instagramie, a na górze zobaczysz oflagowane konta do przeglądu i to są te, których prawdopodobnie powinieneś lub musisz się pozbyć. Zwłaszcza jeśli Twoje konto jest dość małe, to sugerowałbym, aby pozbyć się tych martwych obserwujących, ponieważ w ogóle Ci nie pomagają i jest to naprawdę dobra opcja, którą niedawno Instagram wprowadził. Więc w zasadzie mówi nam on aktualnie, kto nam nie jest po prostu przydatny. Kolejna rzecz to jest trik z edytorem wideo. Instagram i większość innych platform uwielbiają, gdy korzystasz z ich wbudowanych narzędzi, edytorów itd., ale wiadomo, że większość z nas edytuje to poza Instagramem czy poprzez montażystów, używając platform takich jak Canva, CapCut, Adobe Premiere Pro itd., itd. I chcemy ich używać, ponieważ wiadomo, że są lepsze, ale jest trik, który możesz zastosować, który pomoże Ci uzyskać więcej wyświetleń i generalnie wszystkiego, generalnie całej aktywności. Więc załóżmy, że mam tutaj wideo, które już zostało edytowane. Przechodzę do publikacji i zamiast tego chcę, abyś nacisnął przycisk dalej. A na ekranie, na którym widzisz wszystkie ikony na górze, naciśnij przycisk tekstu na górze i zacznij wpisywać słowa kluczowe związane z Twoją publicznością lub tym, o czym jest wideo. Na przykład, jeśli wideo dotyczy natury, to wpisz natura. I zminimalizuj ten tekst i zrób to samo z innymi słowami kluczowymi. W ten sposób mówisz algorytmowi, o czym są Twoje treści, ale także korzystasz z wbudowanego edytora, co może zwiększyć zasięg Twoich treści. Teraz jak sprawdzić, czy Twoje konto na Instagramie jest odpowiednio zoptymalizowane i czy algorytm rozumie Twoją niszę? Musisz przejść na swój komputer lub telefon w trybie incognito, przejść na swoje konto i nacisnąć przycisk sugerowane konta. Jeśli widzisz konkurentów lub konta bardzo podobne do Twojego, to Twoje konto jest zoptymalizowane dobrze. Jeśli natomiast widzisz losowych celebrytów lub drużyny piłkarskie, to algorytm prawdopodobnie nie rozumie, komu pokazywać Twoje treści, ani o czym jest Twoje konto i musisz je bardziej zoptymalizować. Teraz Przesunę sobie kamerkę, bo ustawienia nazwy są kolejnym elementem, którego wielu ludzi nie wykorzystuje prawidłowo. Musisz zoptymalizować swoje konto, aby było wyszukiwalne i pojawiało się w wynikach wyszukiwania. I optymalizacja profilu jest kluczowa, aby dotrzeć do potencjalnej publiczności i zdobyć dodatkową ekspozycję. Wiele osób myli nazwę użytkownika, czyli ten handle, z nazwą. W ustawieniach lub tam, gdzie można zmienić profil, zobaczysz nazwę użytkownika i nazwę. Nazwa użytkownika to jest Twój handle, czyli na przykład małpa Nike albo małpa Marcin Klupś podłoga, tak jak w tym przypadku. Czyli jest to ta nazwa profilu, która wyświetla się załóżmy obok tego ptaszka na przykład w przypadku weryfikacji. I teraz w polu nazwy, czyli w tym drugim polu, należy wpisać swoją markę lub imię oraz dodać słowa kluczowe. Na przykład jeśli tworzysz treści związane z naturą, to dodaj słowa kluczowe związane z naturą, aby być bardziej widocznym. Ja na przykład mam marketing and skalowanie trenerów personalnych, więc jeśli ktoś jest trenerem personalnym, to to rzuca się już dużo bardziej w oczy. Teraz kolejna rzecz, czyli priorytet jakości. Jeśli publikujesz rolki na Instagramie, to chcesz, aby były one wysokiej jakości. Jeśli Twoje treści są niskiej jakości, ludzie będą się mniej w nie angażować. Więc przejdź do ustawień, następnie do aktywności, a potem do aplikacji i media i upewnij się, że opcja przesyłaj w najwyższej jakości jest włączona. Teraz kolejna rzecz, która jest bardzo podobna w zasadzie do tej poprzedniej rzeczy, czyli ustawienia udostępniania i remiksowania. Jeśli chcesz rozwijać swoje konto, musisz dać ludziom możliwość remiksowania Twoich treści i ich udostępniania, więc przejdź do ustawień, naciśnij udostępnianie i remiksowanie i włącz wszystkie opcje. I teraz dziewiąta, ostatnia rzecz, to jest trik na stories. Coś dość ciekawego, mianowicie jak wstawiasz jakieś stories, to wejdź w naklejki, naciśnij te naklejki i wybierz na przykład serce albo jakąś inną emotikonę i daj ją po prawej stronie w miejscu, w którym najczęściej osoby przewijają stories, czyli załóżmy jak osoby swipe'ują stories, to one będą klikać w ten sposób. Ok? Teraz w momencie, jeśli ty to ustawisz w odpowiednim miejscu, to taka osoba będzie w to klikać nawet przypadkowo i twoje stories będą miały po prostu więcej wyświetleń, bo zdobędą więcej tych lajków. Ok. I jeśli jesteś trenerem personalnym i chcesz, abyśmy wprowadzili do Twojego biznesu dokładnie ten system pozyskiwania klientów, który widzisz aktualnie na ekranie, czyli multikanałowy lejek sprzedażowy, to napisz w komentarzu słowo multi albo kliknij w link w opisie, by zarezerwować bezpłatną konsultację ze mną lub kimś z mojego zespołu. Dziękuję Tobie za oglądanie tego filmu i do następnego.